Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Izak, a przed wami kolejna bomba w sobotę.
No cześć!
Już był World War Z z ekipą, dzisiaj wracamy do tej ekipy właśnie. Witam panowie, witam Rojson, Pago i Snax.
Siema.
Cześć, pronto.
Witaj. Cześć!
Tak, już wszyscy naraz, bo już tę ekipę na pewno znacie. Pago może dać już ready, jak już się wszyscy ładnie przywitaliśmy. I tak jak skończyliśmy ostatnio akt Moskwa, to dzisiaj się skupimy na Jerozolimie.
ZW2.
Jero.
Nie, <laughs> nie możesz takich rzeczy robić.
ZW dwójka.
Będzie montowane, będzie się montować, no.
ZW dwójka, zajebiste. Ja myślę, co to za broń? Jezu, dodali nową w update'cie.
No przecież to jest nowa broń, nie wiem, o co wam chodzi. ZW2, taka pompka fajna.
<laughs> Wali rykoszetem.
Dobra, przeczytałem sobie, co tu się dzieje. Musimy uratować doktora
A nie, sorry,
Pronto.
Greengolda.
pomyliło mi się. To jest broń toksyczna, jak rzucasz, to oni to takie śmierdziuchy jak w Fortnite.
A okej, można. Granatnik gazowy.
Dobra, zaczynamy.
Ja się wkręciłem, nie? Na maksa.
Jest klimat.
No, w sumie tak.
Kiedyś jak mieszkałem z rodzicami, to
Ty, ciekawe, czy na padzie mogę grać.
ojciec zawsze rano w sobotę chodził jak zombie, się trochę bałem.
Pewnie się da. A ja teraz w ogóle gram w to Days Gone, to w ogóle jestem w klimacie zombie.
Śmigam na padzie, zobacz, Pago.
Pokaż, to ja kierownicę podpinam.
Taki, ale ty, Pago, jesteś duży, ty.
To ja gram na touchpadzie, będę grał lepiej.
Jestem, co? Nie, żebym sobie chciał rzeczywistość jakoś odbić w grze, ale...
Ale ty jesteś najwyższy, no ewidentnie, nie? I masz jakieś leniwe oko, masz, powiem ci.
Czyżby to była odpowiedź?
To już wiesz, dlaczego tą postać wybrał.
Leniwe?
Coś masz z okiem, masz coś, Pago, wiesz?
Mam leniwe oko?
Snax, bo ty wysoki jesteś generalnie, nie?
Masz leniwe oko, no.
No.
Ile masz?
<laughs> Powieka mi opada.
Dobra.
Prawie dwa.
O kur...
A diversion.
No tak, ja przy Janowiczu też wyglądam maluteńko.
O kurde, rakietnica.
Problemy na razie.
We should clear these stragglers and then build defenses.
Dobra.
Przyjmij na wysokiego.
Dobra, widzę, że już odpaliliście, widzę
Nie, chyba jeszcze.
strzały.
Tam coś miało być po cichu, ale ja nie wierzę pogłosu.
O kurde, to plecy nam wjeżdżają teraz zombiaki.
Zajmę się plecami. Mam automat, baby.
A, to chyba... Dobra, ja zmieniłem broń na M16 w końcu. Czy my się tutaj będziemy bronić tak szybko już?
Bardzo dobrze.
Nie, nie strzelaj tym teraz.
O, skrzyneczka jakaś.
Tak, będziemy, no.
O, biorę chyba granatnik jednak.
Odpalam petardę.
Dostałem rakietnicę.
To ja biorę
Nie odpalaj jeszcze, gościu.
Już odpaliłem.
rakietnicę, Piotrze.
Dbam o to, żeby odcinek Izaka był krótki i zwięzły.
Mówisz?
Tak.
Żeby nie musiał montować.
Z racji tego, że już...
Piotrek, a ten... Masz tę ognistą amunicję w tej postaci wybucha?
Tak, właśnie mam, wiesz, tylko nie pamiętam jak się to stawiało. A, dobra, już wiem jak. Zostawiłem wam jak coś, tą ognistą amunicję. Czy my możemy przechodzić przez ten...
Streamer, skasuj go to jednak.
O kurde, faktycznie.
Pomagam ci.
Gdzie?
No na mnie był, wiesz, ale...
Jeszcze jak...
Ratuję gracza.
Nie, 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 streamer.
Widzę. Żuk gnojec jest ten.
Ale jazda.
Dobra, pod F było melee, bo ja już nie pamiętam w ogóle, co się to robiło, ty.
No, powiem ci, Pago, to samo, nie? Ja się czuję jak taki młody chłop, co grałem w takie gry.
Kiedy my w to graliśmy ostatni raz? Miesiąc temu, nie?
W sumie ja nie strzelam do nich.
Nie muszę wydawać pieniędzy na żetony w salonach.
Ty jest gruby.
Grubas był?
Ta jest, leży. Dobra.
Pago, już masz czerwoną lupę.
Rozgrzana.
Rozgrzana do czerwoności.
Idą.
Oj, na górze. Obok ciebie.
Plecy, o kurde.
Dobra, dzięki.
O to ja!
Na mnie wjeżdżają. Kurde, blade. Jeszcze rozstawiłem KM-a, tylko chyba go nie użyję nawet w tej sytuacji.
I tak jesteś za blisko.
Potrzebuję coveru, słuchajcie, bo...
Ja cię osłaniam. Cały czas strzelam w ciebie.
<laughs>
No to ekstra, dziękuję bardzo.
Nie, serio, bo byłeś oblegany przez zombie, o to mi chodzi.
Nie no, bardzo dobrze, bardzo dobrze. Wszystko pod kontrolą. Jest tu jakieś ammo w ogóle?
Jest, jest.
Tak, tu jest skrzynka przy mnie. No i nice.
Panowie?
Z amunicją? O, supcio.
Elegancko.
Elegancko. To było bardzo swifty.
Lecimy dalej.
Dobra.
Zobacz, ale wysoki. Zobaczcie.
No to się ledwo się zmieściłeś tutaj w ogóle.
Nie widzę.
This better be worth it, Wolf.
Ale wcześniej inaczej ta moja postać wyglądała, czy mi się wydaje. Bo teraz aż ekranu tak
No tak, no bo w każdym akcie masz inaczej wygląda twoja postać.
Ta, za każdym razem tak wiesz, tam randomowo się.
Aha, okej.
Gruby?
Te.
O kurde, co to, z czego to dostał?
A nie wiem.
Masz popę jakąś zamkniętą?
Pompki. No ja mam, ja mam.
Otwórz siłą.
Ja tam skrzynkę jeszcze, czekajcie.
Tu jeszcze coś jest. O, psiajucha.
Ale pomóżcie.
Co ty masz? Ty masz problem? O kurde.
Ej.
Ja aż tak dużego nie mam, ale
O, psiajucha. Na mnie leży Hunter, cholera jasna.
Ratujesz gracza Izak.
Ale ktoś jest...
dużo idzie.
Jestem lifesaver.
No to ja, no właśnie.
To jest mój achievement dzisiaj.
Okej, torba z zaopatrzeniem się przyda. Ja chyba się muszę wyleczyć w ogóle. Trochę przypał mnie.
Dobrze, tu zombie nie można lutować, bo byłby problem.
Dobra, lecimy dalej?
No chyba
Tak.
W sumie na górę.
tak.
Nie, tam były te worki w ogóle z...
Wyżej, nie?
Jak to się nazywa? Ja mam na Mołotowy, wy macie coś innego. Trzy.
Screamer jest.
Ale dobra, to nie idziemy.
Leży, leży.
Dobra, leży.
A gdzie jest teraz ten Cliffit? A, jest Izak Live zabija wrzaskuna.
Dobra, stawiam chyba ammo palące. Proszę bardzo, amunicja zapalająca.
Biorę.
Gdzie? A, tutaj jest.
Na schodkach
Tu pode mną.
Dla każdego jest.
stawiłem. Kurde, że poszedłem.
Za dużego.
Get to the house.
Get into the chopper? A co za trucizna, ktoś się spierdział.
O, nie, Janusz przyszedł, no.
A to tak mówił o dwójeczce.
No, widzisz, że już jest...
No pewnie.
Początkowe.
Nice workmanship. Lot of headshots in those bodies.
Ktoś stał.
Kurde, to jeszcze był jeden.
Oh shit. Are we too late? Hello?
O,
Anybody alive in
Tu
amunicja, jak
here?
są jacyś chyba...
coś.
Jacyś ludzie tu. Mieszkali na górze, krzyczy na górze, że na górze.
Ty, jak ty dobrze znasz angielski.
Mam napisy polskie, wiesz?
A, <laughs> to chyba, że tak.
They're going back now.
Czy ja mogę wziąć to z biurka?
To jest kusza.
A co to w ogóle jest?
Możecie to wziąć?
Izak, to jest zagadka
Izak.
Słucham.
matematyczna do rozwiązania, szybko.
Można to wziąć? Ja chcę to z biurka.
A, to byś chciał, ja wiem, żebyś chciał, ale chyba nie da rady.
O, tak. Poczekaj.
W kolejnym update'cie.
No, działa.
<laughs>
Rewolwer jest, ale super, biorę to.
Lurker! Z Faceita. Przecież Izak, zobacz, na górze jest równanie jakieś do rozwiązania. To jest zagadka jak w tą grze, co ostatnio graliśmy w CS-a, zobacz.
Mówisz? A ty <laughs> mówisz, że będziemy musieli robić te zadania matematyczne?
Tylko że bez czatu nie wiem, czy dam radę.
<laughs> No to nie ma szans chyba z takim zadaniem. Ty, przez to się da przejść.
Jak ty przyszedłeś?
A widzisz na luzie. Rozwiązałem zagadkę matematyczną.
Wpuść mnie, wpuść mnie. Jak ty przyszedłeś?
Kurde. Powiem ci szczerze, że nie wiem.
Wiesz, za to może dostać bana na YouTubie.
Co? No nie. Za przejście przez szybę? W grze?
No.
Mówisz?
Zdecydowanie, no.
To jest ten, jest LKM jest rojson, jak chcesz.
Przekonałeś mnie? Dobra, rozstawię się z tym.
Dobra. Ty, co ty robisz tutaj, kolego?
Dobra, Izak, jak ci będę bronił tyły.
A macie tam coś?
No my też bijemy cały czas. O kurde.
A, coś się tam dzieje, nie?
Coś się u nas dzieje, no.
Nie narzekamy na nudę.
Ale szału nie ma.
No w tej grze nie można narzekać, mam wrażenie. Hunter jest. I kurde, i Screamer jest. Idę go zabić.
Kurde, nie wyceluję w niego.
Spoko, ja go mam.
Rozwalony. Izak.
Screamer dead.
Co ty?
<laughs> Czujnie sprawdzałem.
Okej.
Nie no, przyjemnie się tu strzela, kurde. A ile mieliśmy przerwy?
Oj, bardzo.
Z miesiąc od tamtej?
Amunicja zapalająca.
No, z miesiąc.
No miesiąc na pewno minął, nie?
Niedobrze.
A to apteczka jest. To ja to biorę.
Jeszcze apteczki nie użyłem.
A widzisz.
Cudem.
Ja trochę zostałem pobijany.
A to przez nas.
Brońcie. A my musimy bronić domu cały czas teraz, tak?
Tak, a myśmy sobie na ulicę wyszli rozkosznie.
Jak profesora nam zabiją, to będzie źle, bo Izak nie montuje filmiku, więc... A nie, tego nie.
Nie, to musimy za pierwszym razem zrobić. Chociaż w sumie najfajniejsza rozgrywka ostatnio była, jak już skończyliśmy nagrywać i poszliśmy grać na tym najtrudniejszym poziomie trudności,
Dlatego Izak nam nagrywa, to ma tak.
No ale graliśmy na tryhardzie.
nie? No. Gdzieś tam jak się utrzymywaliśmy w ogóle, to było
Ale przeszliśmy tamto, gdyby...
niesamowite.
Myślę, że byśmy dali radę chyba, co?
Co?
Nie no, dobrze nam idzie.
Dalibyśmy radę, nie?
No właśnie nie daliśmy rady w sumie, ale dawaliśmy sobie radę dość długo.
No ale to tam... Janusz był na dwójce, ty musiałeś Lusie.
Pago mnie 1,40 m.
Tak.
ZW na 2.
Jak się rozstawia ten?
Grubas jest.
Po prostu podchodzisz do takiego symbolu jakby.
Aha, widzę, widzę, widzę.
Ale wjechał.
Oj.
Gdzie była oma, pamiętacie?
Kurde, to jeszcze... No właśnie, w środku chyba w domku było coś, nie?
Właśnie szukam. Ktoś zostawił działko w domu, a do domu jeszcze żadne zombie nie dotarło.
A którym się leczy, przypomnijcie?
Nie no, wbiegli, wbiegli, przecież tu leżą.
Tak?
A, czwórka, dobra.
Okej. To jest... Aha, wyposażenie pewnie macie wszyscy. Czy Hunter nie biegnie przypadkiem?
Już go porobiłem.
A, dobra.
Let's find the damn codes.
Dybacz, dybacz. Mówmy po polsku.
No bo to jest... Hunter to z Left 4 Deada jest, a ja nie pamiętam cały czas, jak się nazywa tutaj.
On to się dybacz nazywa.
No właśnie, bo dla ciebie tak dyba.
A, znaczy to powiem wam, pobiłem to rozstawienie działka w domu. Rozstawiłem na zewnątrz.
Amunicja zapalająca. Zostawiam z tyłu, bo było zaopatrzenie.
Rozstawiłem działko na zewnątrz, a my już przeszliśmy ten etap. <clears throat> Jest okej.
No. Dobra, walizki trzeba znaleźć, nie?
T.
Mhm.
Move! We don't want to get trapped in here.
Tu gdzieś... Ten jak się uwięził, Jezus. Dobra. Do prawej tu nie ma przejścia chyba.
O kurde, mam problem.
O kurde, Rojson leży.
Zaskoczył mnie ten, o kurde.
Biegnę. O, jak ty jesteś daleko.
No i trzeba będzie jeszcze raz nagrywać.
Jezu, gdzie ty byłeś? Ty jesteś z tyłu?
No, no, daleko tam jest.
Ty z tyłu byłeś.
No bo my mamy szukać w trzech miejscach tych walizek, nie?
O kurde.
O kurde, ja też mam tarapaty, Izak, nie chcę nic mówić.
Co?
Ginę chyba.
A co się stało?
W domu mnie dojeżdżają, od góry.
Nie no, ja lecę do Rojsona.
Ale można mnie podnieść.
Tak, nikogo nie ma.
Dawaj, dawaj, poroja. Uważaj, uważaj, go bijecie ty. Dobra, zrobię. Izak, uważaj.
Kurde, nie miałem mamo. Hazmat.
Śmierdziele!
I Hunter jeszcze.
Bo atakuje mnie!
Kurde.
Gryzie mnie!
Co się dzieje? Ej, ja leżę, cholera jasna.
Dobra, mam go.
Ej, jest problem.
No mówiłem, że będzie trzeba...
Potrzebuję podniesienia. O, jeszcze ten, grubas jeszcze. Ej, mamy tarapaty. Ja pierniczę.
Dobra, ja podnoszę. Osłaniaj, Janusz.
No, no.
Ale Rojson chyba is dead.
Ale z BDO odrodzę się
Ty masz respa niedługo, nie?
Dobra, nie mogę krzyczeć, bo sąsiedzi jadą mi na chatę.
za 40 sekund.
Dobra, leczę się.
Match beta.
O kurde, co się działo tutaj? Jakie tarapaty były. Ale dla mnie wjechał, tak, tank, hunter, dwa hazamaty jeszcze mi wjechały teraz.
Jeszcze mnie musiałeś. Dobra, czekajcie, czego my szukamy, panowie?
Walizek, potrzebujemy dwie walizki. Jedna była już, jedna.
Znalazłem walizę już.
Szczęścia w życiu.
No, to masz jedną, tak.
Mam jedną. Ale tam są pieniądze, ja uciekam.
Mówię, że kończysz nagrywki dzisiaj? Ty już wyciągnąłeś to, co chciałeś z tych nagrywek? Hunter gdzieś się czai, zobaczcie.
Mam walizkę.
Ja idę wbiec na niego, żeby mnie złapał.
No dobra, ale teraz gdzieś jest kolejna walizka jeszcze, czy... A, druga.
Kurde, w ogóle tutaj... Aha, bo to jest ładunek wyważający potrzebny do tego.
Preszotuję, preszotuję. O, poznaję.
Prefire dostał?
Czy z pistoletem tu się nie biega szybciej przypadkiem? Przynajmniej ja chyba szybciej biegam z pistoletem. O, tu jest coś.
A jest ta druga walizka gdzieś. Czy nie?
Tu jest ten.
O, coś biegnie.
O kurde, to jest chyba horda jakaś, nie?
Rojo, gdzie jesteś?
Idę do was.
Co się dzieje?
O nie.
Screamer jest na zewnątrz.
O kurde.
Dobra, załatwiłem go. Jest. Tarapaty są.
No są tarapaty, ty, to jeszcze żyje.
Panowie, jaki jest poziom trudności?
Tam jest, ej, na ciebie Pago leci ten! Hunter! Znaczy, tank na ciebie biegnie. Idę ci pomóc. O kurde, co ta rakietnica poszła?
Ta, poszła. Za pół HP mi straciłem.
Ty, to jeszcze żyje? Kurde, ammo.
Słaniam.
Dobra, ja wziąłem drugą walizkę.
Ty, ale fajny jest ten pistolet z burstem. Na bursta w head mam.
Te? No ja mam rewolwer ten taki sześciostrzałowy.
Słyszę krzyki. Macie walizkę długą?
Tak, wziąłem.
To chodźcie dalej, chodźcie dalej, bo będzie lipa.
Dobra, czekam na was.
Ja idę na górę tutaj do kogoś.
Chodź tutaj po ammo w ogóle. Chodź tu.
Tutaj znaczy gdzie?
To jest tam na mnie jak coś teraz.
A nie, tam na dole, no.
Ja poszedłem gdzieś dalej. Wy coś poszliście do przodu?
Nie.
A to musimy przejść do tego, do doktora Greena. Czy tam jak ten się nazywał. Na górę chodźmy. Kogo jeszcze nie ma?
Nie.
A, to chodź.
Dobra, panowie, szybko trzeba tam zjeżdżać.
Green Golda do ewakuacji musimy przeeskortować.
Wziąłeś sobie ammo, Mateuszek?
Wziąłem, no.
O kurde.
Tu będzie jazda.
Coś się dzieje. Był na plecach, był ten. Hunter.
Wow, uważaj! Co się dzieje?
O kurde.
Jadą, jadą!
Co się tutaj wyprawia, ty?
Ale jazda.
O kurde, wjechali.
Ale mam tarapaty, ty. Ja pierniczę. Nie jest dobrze. O kurde, ten hama...
Dostał bułkę.
Biorę tam palące.
Aj, screamer! Na pyrce! Pomocy!
Dostał, dostał.
Kurde, to był ten Hunter, a nie Screamer. I miałeś mówić po polsku.
No. Scusi, bo po prostu... Afera była i...
Kurde. Ty, powiem wam, że gdybyśmy grali na wyższym poziomie trudności, to byśmy to na 100% sfailowali, nie?
O kurde, ilu ich idzie.
O kurde.
Kurde, co? O nie. Mam tanka. A dobra, ten szybko zginął. Ta zapalająca amunicja na tanka jest taka mocna.
O plecy.
O kurde. Ej, wspinają się po ścianie do helikoptera.
Co to za hajek?
Frag those sons of bitches.
Tarapaty.
To był mój hak chyba.
Co? Wiesz co, ja rzucam tam z granatnika, do nich waliłem.
Ja strzelę sobie z rakietnicy.
A nie, nie, to był wcześniej, bo pod nogiem to rzuciłem.
Tu coś będzie. Piła łańcuchowa.
Kurde.
Dobra, wjeżdżam tutaj.
Profesora nam jadą! Profesor leży.
Co?
Zaczynam od początku, profesor leży.
Gdzie on leży?
Tutaj, na kładce.
O kurde, to jest jeszcze
Ładunek wysadzający.
ładunek wyważający.
A nie, jest profesor.
O kurde.
Znowu leży profesor. On wstaje, on się sam ulecza co chwilę.
I trzeba go ocucić.
Dawajcie do tego helikoptera.
Co? Aha.
Jest moja strzelba.
Dobra.
O tak. No to zaczniemy zabawę.
Ja wjeżdżam z piłą.
Ała.
Ty tam już... Snax to już tam w ogóle czeka przy helikopterze, nie?
No czekałem na was.
Jak ty tam przyszedłeś?
Jakbyście widzieli apteczkę, to dajcie znać.
Ej, tu będzie obrona jeszcze. Tu jeszcze będzie obrona.
Tu są apteczki.
O.
Okej, ja potrzebuję apteczkę.
To się uleczę. Znaczy, ale fajnie, że ten profesor z pistolecikiem tylko biega.
Dobra, zostaję chyba z tym... Z tą M-ką. Albo grating biorę, o.
Biegną gdzieś, czy jest luz?
No wszędzie tak chyba biegają, wiesz?
Ale nie, nie ma hordy jeszcze takiej konkretnej.
No biegną, biegną
No to wlatują.
Dobra, już widzę.
właśnie.
Kurde, ten jeszcze żyje? Ja pierniczę, jak on się trzymał. Ale ta horda pewnie za chwilę przyjdzie też.
Kurde. A jak oni padają fajnie od tego granatnika, Jezu, jakie to jest piękne.
Mój granat nie rzucać? O. Jeszcze te trupy podskakują.
No.
Trupy trupów.
<laughs> No tu jeszcze sobie wjeżdżają.
Po drugiej stronie?
Ktoś tu... Hunter wjeżdża.
Dobra, wiadomo.
Czy to jeszcze coś było?
Dobrze, to ammo można dobierać.
No ta, podstawa.
Kurde. Ja to się bawię w Rojsona.
Streama.
Zabiłem. Okej, moi drodzy, ten budynek, gdzie ja jestem. Patrzcie, ile leci. Tu mamy na szczęście wieżyczkę.
Gdzie ty jesteś? O, dobra, widzę.
Quality gameplay. O kurde.
Shoot and kill.
Gotowy do lotu.
Helikopter.
Co, uciekamy?
Ej.
Nie mogę fury.
Można uciekać.
Ja za krótki odcinek.
Are you stupid? Get your ass in here!
No to sobie jeszcze poczekam na parę zombiaczków, bo mam trochę paliwka w pile łańcuchowej. No kurde, jakie ciekawości.
Żeby to się skończyło i tak się będzie od nowa robić.
Nie, to na luzie widzisz.
Byk leży.
Dobra.
Are you stupid? Get your ass in here!
Dawaj to z piłą.
Dajesz, Pago.
Ty z piłą, nie masz piły?
Mam piłę, ale już, wiesz co, odpuściłem sobie, żeby to dokończyć.
One last gas bag.
Wjeżdżaj tam, nie wjeżdżaj. A
Jeszcze do statystyk jeszcze.
Wjeżdżam, wjeżdżam, wjeżdżam.
dajcie mu, nie strzelajcie. <laughs>
To, a wam tutaj stawiam ogniste.
Ale co, nie wchodzi... Możemy już wejść?
No, musimy być, możemy już wejść, tak. Tylko tak musi dołączyć.
Get your ass in here!
Wchodzimy czy nie?
No. A, i teraz...
Nie, nie możemy.
Czekaj. A, okej. Jest git.
Uciekliśmy. Ale patrz, dobry moment, zobacz, co się dzieje.
Nie, no fajna misyjka.
Kurde. Ciek skaczą.
We could fight our whole lives and never make a goddamn difference.
Powiem wam, że po przerwie, ale pokazaliśmy poziom wysoki.
No ale trzeba sobie trochę poprzypominać rzeczy, bo...
No, trochę tak, na przykład gdzie się używa co.
No ja nie wiedziałem, którym się bije z pięści nawet na początku.
Tak, ja nie wiedziałem, jak grę włączyć nawet.
Ja też nie, ja rzucałem granaty pod nogi.
Mhm. Najwięcej zabitych zombie. Pago widzę w formie najlepszej, ty. Niby nie grała, to jednak.
Urodziny w odwiedzinach były, widzisz.
No ładnie, ładnie.
Łowca głów. No tutaj trochę ustrzeliłem.
Piloty.
A no tak, bo tutaj Pago to wybuchał te zombiaki.
Ja z tego zawsze najmniej mam, nie wiem, ja mam Mołotowa to pewnie do tego.
No. Pięknie. Dobra, moi drodzy, ja wam w takim razie dziękuję serdecznie za uwagę w dzisiejszym odcinku. Jutro będzie odcinek u Rojsona, pojutrze będzie odcinek u Pago i tym sposobem zakończymy cały ten akt w Jerozolimie. Także pamiętajcie, żeby subskrybować moich kolegów, a Snaxowi możecie na przykład zostawić lajka na fanpage'u, bo on akurat nie nagrywa. Znaczy on nagrywa tylko dla siebie, do prywatnej biblioteki.
I łapki w górę.
I łapki w górę też. Znaczy to nie to, że do prywatnej biblioteki Snaxa, tylko to akurat wy możecie publicznie zostawić łapkę w górę. A właśnie, na dzisiaj to z mojej strony wszystko. Widzimy się u Rojsona jutro. A ja dziękuję wam panowie za wspólne granie i dziękuję widzom za oglądanie i trzymajcie się.
Dzięki.
Cześć, cześć!
Cześć, cześć, dzięki, hej, hej.